Cześć, dzisiejszy odcinek będzie dość krótki, ale chciałabym się Was zapytać, czy wolelibyście odcinek o historii mojej na YouTube, czy o historii mojego konta. W sensie obydwa odcinki nagram, aczkolwiek po prostu nie wiem, które pierwsze. Więc tak, historia konta to by było właśnie użytkownik Ly, czyli tego oto mojego konta. Ogólnie za 2 dni kończy mi się VIP, więc no, smuteczek. Albo o historii mojego YouTube'a. O historii mojego YouTube'a już raz nagrywałam, ale po prostu mi się nie nagrało, więc no nie mogłam. No a historia YouTube'a myślę właśnie byłoby ciekawsza niż historia mojego konta. Chociaż właśnie to, tak jak mówiłam, też nagram. I wypiszcie w komentarzach, a ja tymczasem otworzę te dwa prezenty od Rete Aux, która jest swoją drogą aktywna. Więc no, super. Otwieranko. O, dziękuję za włoski candy i spódnicę mikołajkową. No i Winter Checks, no dziękuję, powiem Ci, postarałaś się. Unikaty same normalnie. To będzie hashtag 2. I właśnie się w te ciuszki od Ciebie ubiorę. Właśnie to konto chyba będę prowadzić tak, jak ja wyglądam w realu. Chyba w sumie, bo jeszcze nie mam pewności, czy chcę je tak prowadzić, no ale bardzo jest to po prostu możliwe. Więc też możecie pisać, czy chcecie, ale bym musiała inne oczy kupić, bo ja, jakby ktoś nie wiedział, to mam oczy brązowe. Tak więc no, bardzo ładna rzecz, naprawdę dziękuję. Hashtag 2. I tutaj napiszę RTAUX. Dobrze, więc naprawdę dziękuję za candy, bo są śliczne. W sumie to się nawet w nie ubiorę. No i piszcie mi, co mam dalej robić z tym kontem, a ja tymczasem kupię sobie właśnie oczka. Ale oczywiście nie będę sobie przesyłała żadne rzeczy z tego konta na użytkownik Ly, bo to by było trochę oszustwo, więc no. Wszystko, co dostanę na tym koncie, zostaje na tym koncie. I myślę, że takie oczy by tutaj mogły być, więc no.
Piękność normalnie. I właśnie zachęcam Was jeszcze do wysyłania jakichś tutaj prezencików, bo po prostu zaczynam tą grę od nowa jakby i chcę zobaczyć, jak sobie poradzę, więc z użytkownika niestety nic nie mogę przesyłać. W każdym razie dziękuję Wam za oglądanie, życzę miłego dnia i do następnego odcinka. Cześć!